Siema widzowie, witam was w moim kolejnym odcinku. Po chyba tytule tego filmu możecie się domyśleć, jaki film będzie dzisiaj. Otóż będzie to taka reakcja na największe faile, no faile, sorry za mój angielski. Yy, no, z Minecraft oczywiście to jest z zagranicy, od youtubera, od youtubera Red Acarde, sorry, musiałem sprawdzić. Um, oczywiście link do tego filmu zostawię wam w opisie, jakbyście chcieli obejrzeć cały, bo ja nie mam aż tyle czasu, sorry. Już mogę wam na starcie tego kanału praktycznie powiedzieć, że, że jestem w wieku szkoły, szkoły podstawowej, ale to już są te wyższe. I po prostu ja się muszę uczyć, ale dobra, zaczynamy. Dobra, jakiś wstępik mamy, coś buduję. Nie, zacenzurował. No ja oczywiście tam... Mm, oczywiście odsyłam was tam do jego filmu tego. Tylko trochę ściszę. O. U.
Are you f***ing joking?
Tutaj się leją czasami jakieś różne teksty. Nieważne. Dobra. Tutaj buduję.
Stop. Oh my fuck!
U. No już na samym starcie nieciekawa sytuacja. W sensie to będą głównie dedy. Ale szczerze, oglądałem tego tylko początek. Co tam się wydarzyło? On skoczył i zdedał. Nie wiem, może mu się coś zlagowało. O, uciekaj. O, pół. Takie nieciekawa sytuacja. Biegnie. A, mu się to skończy. Wiedziałem. U, ile?
Idiots, you're in the, you're in the storm.
Jedna minuta.
Oh, what the fuck?
Myślę, co, co to jest? Czy wyście się, czy wyście to kiedyś widzieli? Kurde, no to... O. Yy, czy wyście kiedyś widzieli to? Bo ja szczerze nie. Dobra, idziemy dalej.
Uh, you see a shark?
Czy ty jesteś... Czekaj, kina? No, w sumie ja widzę.
Uh, Jack. Uh, uh,
A, Jack?
What's up?
you don't
Co się stało? You don't see that. Czy ty tego nie widzisz?
see that?
What?
Man, there has got to be an
Co? Yy, czekajcie. Być, L, musimy być L G M?
L M G or something, dude.
On są the truth. Postaram się wam to tłumaczyć na montażu.
I'm gonna pretend that didn't happen.
I gonna parent that it. Tam pisała ona, że tego.
Bruh, I'm not the one who died.
Ja... Ja nie wiem, kto zginął.
Uff. Nie wiem, to jest po angielsku, sorry. Czekaj, co to jest? U, U. Ja miałem taką sytuację z, z taką głupią, że ja miałem tak wystakowane itemy. Ja mu współczuję. I te boty go będą atakować. O no, subskrybujcie. Po więcej filmów. A, ja wiem, co on zrobił. Ja on tam postawił i tam, jakby kto nie zauważył.
No! God, please, no! No!
Błe. Hmm. Dobra, leci gdzieś. Co? I on wleci tam, że przy, do tego gostka. A, nie, już myślałam, że... U. O. Ua. A, okej. Okay. Ja takiego czegoś w życiu nie miałem. Mhm. Mhm. Aha. A! Aha. Ojciec on zabił przez przypadek. Co tam będzie? Dobra. I on mu wyskoczy z takim, z jakąś bombą. Aha. Wiedziałem, że mu wyskoczy. U, no dobra.
You serious?
Aha. Po prostu na trochę na pustą. O. I on ją wywiezie, żeby spadła i zginęła. No dobra, mamy film. Czek. Dobra, mamy dalej film. No i nie ma to jak zabić rywala, nie? Teraz mu sojusz na przejażdżkę. Dobra, chłop tu niszczy. Zobaczmy, co, co mu się przytrafi złego. Aha. Jakiś...
Uuu. Dobra. Ślepota. Ślepo... A nie! On mu podkradnie. I go, i on zabije. Ale, ej, ale to musi być pech.
Bon, je vous les mets à terre, hein. Enfin, je vous mets les chèvres.
On cheatuje. On cheatował. O. Sobie weźmie. A, to na nim po prostu wyląduje. O, go, gość gra na konsoli. W sensie nic nowego. Ja on wskoczy na jakąś pułapkę. Yy, tego. To nie będzie w twoich snach. Nie pozwól, żeby ci sny coś przeszkadzały. A. Ale pech. W sensie taki trochę nie wymierzył. Mm. Dobra, goście se tańczą. A już myślałem, że go zaatakuję. I nagle bomba. O, albo kogoś... Dobra, po prostu pooglądam. Mhm. A, bo oni nie reagują. Pewnie się poczuł samotny. Że ja takie tematy to tak średnio. Mm, tego. Ojejku. Mówię, ja wam będę tłumaczył. Gościu, uciekaj, burza, to on się będzie bić. Aha. Dobra. A! <gasps> O, no właśnie takich rzeczy nie lubię, bo to potem się nie widzi za bardzo do końca. Po co to otwierałeś? A. <laughs> No to dosłownie tam mu powiedział dosłownie to samo co ja. A. Od własnej... Od samego siebie. Nie ma tak zadać od samego siebie. Ej. <gasps> Ale gościu tam miał pecha. Nie no, biedak. Dobra, kolejny raz tańczą.
Mm, to jest dziwne, kocham to. Później gra. Tam jest dom, tam jest człowiek, w sensie on może wygrać lepiej? To jest on, w sensie, to jest on. O, to jest ten gościu, z którym on tańczył. A, i się spotkali. Chyba myśl... Ale... Z... U. Dziwna sytuacja się zdarzyła. A, oni się kryją. Pyk. Ja może tam... Gdzie może... <gasps> Ojejku. Co on kilofem kopie? O. To co jest reklama nutki jakiejś? Jakby ktoś potrafił tak w prawdziwym życiu. A. Eee! To niefajne napisy. Nie będę wam na tego tłumaczyć.
Oh, let's, let's join him. Let's join him. Join him. Join him.
Dobra, idą tam na sto procent i chcą tam dołączyć. Sorry, mój angielski to jest tragedia.
one hundred percent.
No, ale nie liczcie, że ja będę jakimś ogromnym. Nie, nie zabiję go. Co oni zamierzają robić? Jak się nie zabijać, to nie wiadomo co robić. Aha. Ty, oni robią bitwy na wózki. A, i, sam, i sami się pozrzucali. A, przetrwaliśmy. No, przetrwało. Biegnie. Mm. Aha. Dobra. I... A, wiedziałem, już chciałem to powiedzieć, że go przyblokuje ściana może jakaś. A. Myślałem, że po prostu zginie od burzy, bo ściana go przyblokuje. To jest internet praktycznie. Mhm. O, strzela. Chyba zapomniał, że się shifty używa. No w sumie też bym tak zrobił. No. O. A, gościu gdzieś zniknął. Dobra, to sobie zabierają rzeczy. Ło. A, gościa wyeliminował w ten sposób.
O, nawzajem się zabili. Uuu, leży. Leży jeden z kibidi.
He was like, nope.
O, nie chcę wyjść. Nope. Już poczuł zagrożenie. Dobra. Hmm, no się zastanawiam. No, jakby z... widać. Tam było. U, jakieś przyspieszenie nagranie. Jakby co, ja tego nie przyspieszam. O, dobra. A. Tak super. Idzie. I co, zeskoczy na pułapkę? Nie. O, pokazuję mu jakieś emoji. On go zdradzi. Ja wam mówię, on go zdradzi. Wiedziałem! Wiedziałem! Wiedziałem, nie? On go chciał zabić, no to on teraz zbejtował go. On go chciał. Oj ty! Ale idealnie zrobili. U, jakiegoś X. Czekaj. Ta! Oni grają sobie tutaj w kółko krzyżyk. Ale super.
Uh-oh. Hvad laver ham her?
To jakiś chyba hiszpański. Dobra, troluję go. Aha. Umarł, do wody spadł. Niestety to nie Minecraft, że od wody się nie ginie. Ty. Czy on go tak stroluje? Mhm. A. Nie. Ja sobie wyobrażam już tego gościa. Dobra, no, no i, i go porobi. I go porobi. I go porobi, zobaczycie. Ja w niego wierzę. Pomimo, że na strze... O, tego się nie spodziewałem. Dobra, leci rakieta. I teraz przez przypadek... A, bo on strzelił dwie rakiety w jednym miejscu. A to jest ten skin. A, ja tak średnio go lubię. Napiszcie, czy byście go chcieli. Ty, czekaj, ten... Aha, cheater jakiś. Ty, co to jest? Co on buduje, że on tak cheatuje?
A, moja gra laguje, nie. Aha. On zginął tylko dlatego, bo go gra lagowała. Y, ty wygrałeś, ty wygrałeś, wygrałeś, wygrałeś. A, zginąłeś, o, zginąłem od tam. Dobra. I on zginie, bo on chciał... A. Bo on chciał się z, tak jakby jak na Bedwarsach z Fireball jumpować albo T N T jumpować. Ja umiem, osobiście to przyznam. A, ale go wepchnął! Tylko tam w tym przypadku to mu nie wyszło z tą rakietą. Rakietą jumpować. A, pójść w złym miejscu. Niestety takie sytuacje się zdarzają. Dobra, zastrzelił go. O!
Yeah.
Dobra. No już zabity. Czekaj, on przeżył?
Do you need medkit?
A.
Mate.
I on teraz wyjdzie i zginie. W sumie i tak zginie.
Oh, fuck.
U. Aha. Gość się ukrył w krzaku. Dobra. Co on chciał zrobić? O, jakiś motylek ładny. O, i na balon. No się pytał, czekaj, co, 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 czekaj, co? Dobra. Aha, gościu mu rzucił apteczkę. Nie wiem, to są na teamy?
You're welcome.
A nie, coś mu podał. A mi spojrzeć, ja w montażu się może ogarnie jakiś tłumacz. Sorry. Jestem tragiczny. Nie mówię. Ja mam... Ale myślę, że dwóje z angielskiego jest czymś fajnym. Co? Dobra, znowu na kons... Zmienił kolory?
You're a wizard, Harry.
Mhm. Nie miałem takiej sytuacji jeszcze. O, automat z bronią. Nie ma to jak kupić sobie broń w automacie. Dobra, i teraz pozbiera. I ktoś mu zniszczy. Ktoś mu zniszczy. Zobaczycie. Ktoś mu zniszczy ten automat. Aha. No to super. No też bym wstawił takie coś. Taka broń, takie coś. A nie, w sensie ja myślałem, że on się martwi, bo to słaba broń. Bo ja jeszcze nią grałem, to słaba. A tam się okazało, że ta gra była już... W sensie ta sama broń była w skrzynce. Hmm. Co jest? Co jest? Jakie chłop triki wy- wywija? Wyobrażacie tak sobie? Idziecie sobie... Czekajcie, jeszcze raz. O! Idziecie sobie gdzieś tu i nagle... I nagle... <laughs> Widzicie takich gości latających sobie. Dobra. Też byłem tu raz i w sumie... Ja po prostu się zawsze nie patyczkuję. W sumie tylko raz kogokolwiek strollowałem. A okazję do tego miałem chyba trzy razy. Aha! Gościu się sam zabił, bo dosłownie. Hmm. Dobra. Ja gram dużo razy na... Aha. Ja dużo razy gram na trybach z budowania, bo szczerze z budowania nie jestem. Aha, aha. Ale niemiło zrobił, nie róbcie tak. Aj, aj, aj. A, oni grają w papier w kamień nożyce. I oni się tak będą bić. Yy. I ktoś im przyjdzie i ich zabije. A, a, już myślałem, że on chce go zabić. A. Przez tekstury se wlazły drzwi.
Oh, I see him.
Widzę go.
Whoa!
Uuu.
No, się zabił. <gasps> Uuu, ale fajne. Też to kiedyś miał. Żartuję, nie miałem tego. No, subskrybujcie. Dobra, nawalam się nawzajem. A, i nikt go nie zauważy, on sobie tak po prostu wyskoczy. Wiedziałem, wiedziałem. Dobra, to by było chyba na tyle. Yy, ja wam spróbuję podesłać link, nie gwarantuję. Ale myślę, że jak się wam materiał spodobał, to łapencja w górę i subskryba. Strzelicie na sto pięćdziesiąt subskrypcji, robię własnego Discorda. Wiem, że to zrobisz, bo na serio zrobiłoby mi się ciepło na serduszku. Więc mam nadzieję, że to zrobisz i na razie, cześć, pa.